Idę od barona się wywalić. Czekajcie. Będę miał zero dziesięć zero.
I one za dwanaście, tak chciałbym wam przypomnieć. Za dziesięć już.
Dobra, weź tak coś.
Dobra. Nie.
Jaj.
Nie.
Ejajaj, Zuni, Zuni, Zuni!
Co?
No, wydaje mi się, że ty mogłeś to skończyć.
To skończy, kapok to skończy.
A, o, kapok!
Dobra, ja to muszę.
Oni idą w Barona, kapok to skończy.
Wy mi to zostawiliście, żebym sobie wbił diamenta.
Kapok. To jest twój diament.
Zrobiliście...
Ty musisz skończyć.
<laughs> Zrobiliście już robotę za mnie, to teraz muszę dokończyć.
Mam wrażenie, że wiedzą, gdzie jesteś.
Wydaje mi się, że single ten download. Bo tej siły już nie powstrzymają, idź.
Dawaj, masz ghosta? Nie.
Oni na Barona idą.
Nie, jeszcze blank.
Są na baronie, są na baronie, szybko biegnij, biegnij, biegnij.
Biegnij, biegnij!
Jeden.
Oni na
Footwork!
Są tam wszyscy, biegnij, szybko!
Kapok!
Kapok, kapok, kapok.
Kapok, kapok! Tak się cieszę, że ten champion dostał kurwa bufy na damage.
Put our hands up. Like the ceiling can't hold us.
This is the moment, Jesik. Chodźcie mi pomóc.
Puszujemy, puszujemy mida.
To i chyba.
Bruiser Taron, Bruiser, Bruiser Ekko.
Ale jak ta Diana z... maszerkę, nie? Jak ta Diana znowu coś odwali?
Ta, mam, mam Erkę Zonie, flash, mam wszystko dosłownie.
Jak ta Diana coś odwali, to koniec gry będzie.
Ty, a co jeżeli ja bym coś odwalił? A na przykład tak?
No to wtedy... <laughs>
A wy chcieliście
Albo ja na przykład tak.
Na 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 na.
atakować.
Dobra, towery!
I znowu to ultę.
Koniec! Mamy to! jeden zero!
Pięknie, panowie!
There we go back. This is the moment. Tonight is the night.
Dzisiaj jest noc, kiedy kapok zrywa diament. Ty, jest ten jeden jebany.
Ej, bo ja się wbiłem, chodźcie.
Dobra, idę.
Dobra, tak.
O kurwa.
No nie mogę, no tepowałem.
He, he, he.
<laughs>
Wow!
No teraz można grać.
Teraz kurwa wygrywam, wygrywanko.
Oj,
Wow! We so we put our hands up!
There we go back. This is the moment.
Yeah, we go back! This is the moment!
Puszuj tego! Puszuj mida.
To ja idę.
Dobrze.
Alright, okay. Get out what it is, what it is, what it is, what it is.
Nice. Idę, mam, mam flesza i stuna.
We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can hold us. Like the ceiling can hold us.
Uważajcie na linię. Dobra, dostała. Nice.
Mida, mida. Idę po miniony.
Idziesz po milion, a nie po miniony.
Idziemy, kurwa!
Bierzcie już tutaj, bierzcie już tutaj w pole.
Nie, właśnie Spirit Visage chodzi mi o to, żeby ten, mieć dodatkowe rezisty na Dianę i tego.
Lucian sam. Ej, idę na niego.
I się healować za mnie.
Esa, kurwo!
O,
Esa, we put our hands up!
Haha, co jest?
There we go back. Ej, bez Anki są. Diana intuje.
Diana intuje.
Super.
Mamy Drake'a. Jak nic nie...
I żugle też intuje.
W idealnym momencie. Anka. Idź zedem na Ankę.
Super, nie, to nie wiem. Wspaniałość.
Idę mida.
This is the moment, tonight is the night, we'll fight till it's over.
Oh, hello, dark boy.